Jest taka wizja, żeby może zrobić testową linię właśnie tu w te przemysłowe tereny i sprawdzić, czy to by się przyjęło, taka bezpłatna komunikacja.
Ja na autobus to będę stać i czekać 10 minut, to już jestem w domu w tym czasie. Rano tak samo mi nie pasuje, nie? Tutaj ludzie kończą 10-15 po, już autobusu nie ma, już nie dojedzie.
A myślą panowie, żeby się trochę znalazło osób, które by tymi autobusami jeździły?
No na pewno.
No na pewno. No, mnie nawet inna cena by satysfakcjonowała. Na przykład, nie wiem, no 3 złote niech bilet kosztuje, tak jak z Rytla ja mówię, nie tutaj ten. No to jeszcze autobusem, bo nie mam żadnego problemu, nie? No. No i wtedy jeszcze trzeba być elastycznym, no bo po kiego on ma jeździć tam przez miasto i ten, niech on jedzie tędy i mnie przywiezie pod zakład, nie? Żeby jeździć autobusami do pracy, to nie ma możliwości.
No bo tutaj trzeba być ten, o wpół do szóstej gdzieś, nie? Pół do szóstej, o 14, 10 po wychodzimy, nie? To musiało być tak, żeby 15 po 14 był autobus.
No bo gdyby coś było, gdyby autobus mi pasował, no to jeżdżę autobusem, nie mam żadnych problemów ani nic.
To,
A tak nie ma w ogóle takiej opcji, żeby autobusem dojechać.
Jak?
Umawiają się tak też inni pracownicy, że więcej osób?
Tak.
Tak, tu jest ten, umawiają się, nie, Pełen samoodbiór, nie?
No. No.
Jak ten.
No. Tak, jeżdżą, Z Czerska jeżdżą i to praktycznie pełne samochody jeżdżą, nie?
Tygodniami jeżdżą.
Powiem szczerze, że skorzystałbym, ale ja z daleka jestem, z Kamienia Śląskiego.
Ja osobiście <laughs> mam bardzo blisko. Jeżeli jest opcja, żeby była darmowa, to jestem za.
No to oczywiście, tylko że ja jestem z Topoli, tak jak ja miałem kiedyś autobus na szóstą tutaj, to zlikwidowali go, jest tylko teraz na siódmą, a ja muszę chodzić na szóstą. Mało ludzi jeździło, w ogóle go nie skasowali. Teraz jest autobus, 10 po. No to ja bym tam szybko z zakładu wyszedł, to bym poszedł. By się kierownictwo mi na siódmą zgodziło chodzić, nie? To bym przyjechał tu autobusem z Topoli i wróciłbym autobusem do Topoli. Na szóstą nie.
I tak nie mam dojazdu, ja muszę iść do autobusu z 2 kilometry, także raczej nie. To by mi się nie opłacało iść 2 kilometry pieszo, wtedy wsiąść w autobus, wysiąść tam i jeszcze 2 kilometry do pracy iść.
Jakby było bezpłatne, to tak, czemu nie? Jestem za.
Nie skorzystała, bo ja dojeżdżam z mężem, no bo mam na zmianę, nam pasuje równo i dojeżdżamy samochodem.
W sumie tak, jakby był dobry dojazd i dobre odpowiednie godziny do czasu pracy, to tak.
Na pewno nie.
Ja jeżdżę autobusem, a czasami z kolegą.
A gdyby było za darmo, to by pan tak na stałe?
Na stałe nie, bo latem jeżdżę motorem.
W większości dojeżdża?
zimowym by na pewno się przyjęła, bo w letnim to wątpię.
Ogólnie to tak, z tym, że musiałby być bardziej dopasowany rozkład jazdy i trasy też, bo na przykład tutaj do pracy mogę dojechać sobie, tylko że mi to zajmuje pół godziny, a samochodem 6 minut, także no jest różnica, ale ogólnie to tak.
Jest pan z miasta czy tu z okolic?
Z miasta, z kolejowego.
Zawsze pan jeździ autem?
Zimą tak, a latem jeszcze nie pracowałem, ale mam zamiar jeździć rowerem.
Czyli pewnie latem by pan nie skorzystał z tego autobusu?
Znaczy się, jeśli byłyby bezpłatne, no to myślę, że bym skorzystał.
To byłaby konkurencyjna oferta.
Tak. Tak.
Na darmowe by poszli, tylko co to daje, my tu 15 po wychodzimy, jak 15 po autobus odjeżdża i tak nie zdążą ludzie.
No. Czyli trzeba by przesunąć ewentualnie, albo więcej, Tak?
Tak, minut.
Tych kursów.
Później. Więcej. Starczyłby jeden, ale 10 minut czy 5 minut później.
Zrzutka na paliwo i taniej niż bilet.
Ani nam nie pasuje dojechać do pracy, bo jak ja mam na jedną zmianę, to jeszcze bym dojechał. Bo tam czort, bym chociaż od 17 w domu był.
Tak, o 22 się kończy, 20:15, 20 po się wychodzi dopiero.
A o A o 21 jest chyba ostatni autobus.